Dzisiaj pokażę Ci trzy rozwiązania organizacyjne w kuchni, które niekoniecznie mi się sprawdzają, których raczej nie polecam i zwrócę uwagę na nieprawidłowe wykorzystanie niektórych organizerów. Ja mam na imię Kinga i jestem profesjonalną organizatorką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak skutecznie odgracić i zorganizować swój dom. Serdecznie zapraszam. Jeżeli nie możesz sama uporać się z odgraceniem i organizacją swojego domu, zapisz się koniecznie do mojego newslettera. Linka wrzucam poniżej. A niedługo dostaniesz maila z zaproszeniem do fajnego miejsca, fajnej przestrzeni, które Ci w tym pomoże. Organizer numer jeden, którego nie polecam, to mata do szuflady z wypustkami. Na rynku są dostępne przeźroczyste, białe, przede wszystkim z okrągłymi wypustkami, ale też z podłużnymi, najczęściej sprzedawane w rulonach. Jakie są jej minusy? Co obserwuję najczęściej, gdy zastaję je u moich klientów? Po pierwsze, są trudne w utrzymaniu, szybko zbiera się na nich brud, resztki produktów, które bardzo ciężko jest usunąć. Po drugie, zwijają się, tak latają po szufladzie, w rezultacie wygląda to po prostu kiepsko, nieestetycznie i nie spełniają w ogóle swojej roli. Organizer numer dwa, a właściwie system przechowywania, który nie sprawdza mi się zbyt dobrze i tu myślę, że wywoła to sporo kontrowersji, to wysokie cargo. Chociaż w sieci można spotkać piękne organizacje z jego udziałem, to według mojego doświadczenia nie jest ono do końca praktyczne. Owszem, wykorzystuje ono bardzo dobrze powierzchnię, jest zazwyczaj pojemne, ale tutaj takie moje główne spostrzeżenia. Kiedy chcemy w pełni wykorzystać jego pojemność, umieszczamy w nim na przykład produkty sypkie w oryginalnych opakowaniach. Makarony, ryże, strączki, mąki po otwarciu wysypują się. Poza tym w szerokich kargach nie mamy do końca do nich dostępu. Nie widzimy dobrze, co jest w jego środku. W rezultacie kupujemy drugi raz te same produkty, mamy bałagan i uwierzcie, widziałam wiele takich kargów, w których panuje chaos i trudno zapanować nad produktami w środku. Żeby tego uniknąć, stosujemy wówczas pojemniki, czyli przysypujemy produkty sypkie do plastikowych opakowań i wkładamy do cargo, co wygląda rzeczywiście estetycznie i ładnie, ale z drugiej strony nie wykorzystujemy w pełni jego powierzchni, czyli tak naprawdę jego prawdziwej roli. I uważam jednocześnie, że produkty sypkie lepiej przechowują się w szufladach, w plastikowych pojemnikach lub na półkach w szklanych opakowaniach, w szklanych słoikach, lekkich słoikach, koniecznie na tacy obrotowej. Podsumowując, cargo owszem, ale wybrałabym to niższe, w którym bardzo dobrze przechowują się wysokie szklane butelki, na przykład oleje, oliwy, ale też detergenty, ręcznik papierowy, jeżeli chcemy go ukryć, ściągnąć z blatu, do czego gorąco zachęcam. Zaplanuj swoją kuchnię wcześniej, rozplanuj na podstawie obecnych przyzwyczajeń, produktów, sprzętów, których tak naprawdę używasz, co gdzie będzie się znajdować i zobaczysz, że znajdziesz wiele lepszych rozwiązań organizacyjnych niż wysokie, ciężkie cargo do sufitu. Zasubskrybuj mój kanał, a ja będę podrzucać Ci różne ciekawe rozwiązania organizacyjne.
Po trzecie, przedstawiam organizery, które same w sobie są świetne, ale często nieprawidłowo je wykorzystujemy, źle organizujemy. Pojemniki i puszki do przechowywania produktów sypkich, kawy, herbaty, umieszczamy je zbyt blisko siebie, upchnięte w szufladzie. Owszem, wygląda to super, tak instagramowo, natomiast jest zupełnie niepraktyczne. Zrób odstępy pomiędzy pojemnikami. I na sam koniec bambusowe pojemniki na warzywa, używane bez żadnego zabezpieczenia przegrody. Warzywa bardzo szybko w nich psują się, pleśnieją, a zaraz potem pleśnieją pojemniki. Tip dla Ciebie, zastosuj papier do pieczenia. Zobaczysz, jaką to zrobi różnicę. To już wszystko na dziś. Koniecznie napisz w komentarzu, co Tobie nie sprawdziło się w kuchni, jaki organizer lub system przechowywania. Zasubskrybuj teraz mój kanał, zapraszam Cię również do moich pozostałych miejsc w sieci, gdzie wrzucam wskazówki i rozwiązania organizacyjne. Wszystkie linki znajdziesz pod filmem. Serdecznie Cię zapraszam do wspólnego odgracania życia. Do zobaczenia. Pa, pa!